Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o dużych kieszonkowych zegarkach. W zasadzie tytuł programu jest Duża kieszonka, ponieważ no tak się składa, że odchodzimy od zegarków mechanicznych. Co prawda nie wszyscy, bo znam grupę ludzi, którzy nadal preferują zegarek mechaniczny. No nie ukrywam, na, tutaj na dłoni mam, jak to się mówi, naręczny zegarek, ale ponieważ jesteśmy w południowej Wielkopolsce, to tradycją było nosić zegarek w kieszonce. Zegarek w kieszonce, no bo dawniej miał kontusz albo żupan i tam była specjalna kieszonka na zegarek. Tutaj mam kamizelkę, która kiedyś była nieodzowną częścią garnituru. W ogóle jestem zaskoczony, że dzisiaj garnitury nie mają kamizelek. No i jak teraz wyciągnę sobie taki zegarek, no to go sobie otworzę i zobaczę, która jest godzina. No i to jest taki właśnie, no bym powiedzmy, no to taki zwyczaj, że jest zegarek kieszonkowy, dlatego on się tak nazywa. W części Europy takiej niemieckiej zegarki kieszonkowe, powiedzmy, no też były noszone w kamizelce, ale system niemiecki był taki, że jeszcze była tak zwana kieszonka w spodniach i wtedy ten zegarek, powiedzmy, był kieszonkowy w, w spodniach, czyli można było nosić i w kieszonce trzymać zegarek taki, która jest w spodniach. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, tak jak tutaj ja prezentuję elegancko, z zawiesiem ozdobnym, z takimi różnymi elementami w kamizelce. Zegarki kieszonkowe w zasadzie męskie są w średnicy od czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów i to są te zegarki, które przed chwilą Państwu pokazałem. Są jeszcze zegarki damskie. Niektórzy mówią na nie pektoraliki, ponieważ nosi się je na piersi, a ponieważ pektorał to jest napierśnik, więc są zegarki pe-, pektar-, po-, pektoralikowe, ale w ogóle nazywamy go takie do zawieszenia na szyję. No i tutaj możemy zobaczyć, mam w ręce taki piękny, malutki damski zegareczek pektoralikowy. Jeżeli go włożymy do małej kieszonki, to on wtedy będzie damski kieszonkowy, ale normalnie to on jest na bardzo długim takim łańcuszku na szyi i panie nosząc również mogą go włożyć do kieszeni, a żeby było ozdobnie, to jest taka specjalna skówka, tu akurat jest z rubinkiem, która jakby to powiedzmy podnosi wartość tego łańcuszka. Tak jak wspomniałem, te zegarki są różnej średnicy. Tutaj na tym prezenterze pokazuję na dole zegareczek mały damski, który ma trzydzieści jeden milimetrów średnicy, a tutaj mam e, Największy swój męski kieszonkowy zegarek i łatwo się domyślić, że on jest tutaj, że tak powiem, herbowy, ponieważ ma taki ładny herb na, na deklu i on ma siedemdziesiąt sześć milimetrów, czyli ta wielkość jest dużo większa. No i teraz tutaj o, możemy zobaczyć, jak on się pięknie prezentuje, powiedzmy z daleka widać, która jest godzina, a tutaj powiedzmy dla kontrastu właśnie pokazuje taki mały damski, żeby było widać te różnice. Tak się składa, że parę lat temu popełniłem książkę o swoim zbiorze zegarków i zegarów. W skład tej mojej kolekcji wchodzą też zegarki kieszonkowe. Umawiamy się, że dzisiaj oprócz tych małych damskich zegarków, które Państwu pokazałem dla kontrastu, będziemy mówić o zegarkach, które mają średnicę ponad sześć centymetrów, czyli ponad sześćdziesiąt milimetrów. Tutaj jest w książce bardzo ciekawy zegarek firmy Epner, czyli to są rzeczy tutaj związane z Dolnym Śląskiem. I to jest zegarek, który oczywiście ja bardzo dokładnie opisałem, ale nie ukrywam, że wiedza, jakby to powiedzieć, rośnie i przez te lata od napisania tej książki dowiedziałem się bardzo ciekawą rzecz, ponieważ na tym zegarku jest dedykacja, jakby to powiedzieć, są cztery litery i liczba czterdzieści. No i ja zainterpretowałem to, że była to rocznica, może czterdziestolecie ślubu jakichś państwa i ktoś dostał ten zegarek, ale się okazało po konsultacji z kolegami, że ten zegarek to jest służbowy zegarek, który y, pracował na kolei. Y, je, był, jest takie coś jak droga żelazna warszawsko-wiedeńska i to jest właśnie to, do, to D Z W W, a to czterdzieści to jest numer kolejny służbowego zegarka, bo mój kolega ma taki zegarek z numerem dwadzieścia osiem, czyli powiedzmy jest to, jest to bardzo ciekawa rzecz. No i też kolejny zegarek, który pokazywałem w tej książce, no to już jest typowy zegarek kolejowy, który należał do mojego e, dalekiego wujka. Dostałem ten zegarek od taty i ten zegarek ma sześć i pół centymetra, czyli sześćdziesiąt pięć milimetrów, czyli też należy do tych większych. Jeżeli chodzi o te zegarki, które tutaj prezentuję, to proszę zwrócić uwagę na tym ładnym stojaczku, które, które jest wystylizowane na krzesełko. Proszę zwrócić uwagę, jest to eleganckie krzesełeczko, gdzie wieszamy po przyjściu do domu swój zegarek. I tutaj możecie Państwo zobaczyć ciekawą e, e, kopertę od zegarka, która kiedyś należała do niemieckiego wojska. No i oczywiście kolejny, ponieważ nie ukrywam, że tych kolejowych mam y, najwięcej. No, Jeżeli, żeby się zegarek nie, nie niszczył, to takie zegarki, te duże, ładne, kieszonkowe, bardzo często były trzymane w takich dodatkowych kapslach. I ja zawsze mówię, że od poniedziałku do soboty nosiło się zegarek w takim kapslu, a w niedzielę jak się szło do kościoła, to zakładało się taki ochronny kapsel. No, te zegarki większe, które tutaj prezentuję, to proszę zwrócić uwagę, tu jest na przykład bardzo ciekawy zegarek, który ma taką specjalną tutaj tą pokrywkę, która się tak otwiera. Jest to podróżny budzik, czyli można mieć w kieszonce zegarek kieszonkowy, ale jednocześnie jest to podróżny budzik. No, Te, te zegarki są oczywiście różnych średnic. No, najczęściej pokazuję Państwu, jak zegarek wygląda z zewnątrz, ale możecie też Państwo zobaczyć, jak się pięknie prezentuje taki mechanizm, który znajduje się w środku w zegarku i on jest już trochę większy od tych standardowych, które są w pięciocentymetrowych. Oczywiście te budowy mechanizmów bywają bardzo różne. Tu akurat mam bardzo ładną taką doksę, akurat jej nie nakręciłem, więc y, widać wyraźnie, że balans tutaj stoi, ale w każdym razie jest to elegancki zegareczek, który również bardzo dobrze się y, prezentuje. No, te zegarki, tak jak wspomniałem, są różnych typów. Tu na przykład jest taki ciekawy zegarek, ja to nazywam oszczędnościowy, ponieważ on jest e, niklowo-stalowy. Te ciemne części to są, to są stalowe pokrywy i oczywiście też w środku mamy pięknie, jakby to powiedzieć, pochwałę e, e, właściciela, nie tyle co właściciela, co producenta, bo pokazuje tutaj medale, które dostawał jako nagrody. No i oczywiście w środku mamy ładny, ciekawy mechanizm, ale to nie jest mechanizm wyższej klasy, to jest tak zwany rozkop, czyli taki tańszy mechanizm w dobrej mm, obudowie. No, pokazując tutaj te zegarki, no też y, czasami jest tak, że proszę sobie wyobrazić, ten zegarek tak jakoś dziwnie wygląda, bo on ma, normalnie jesteśmy przyzwyczajeni, że dwunasta godzina jest tutaj przy kominku od nakręcania, a to jest akurat taka ciekawa koperta. Widać, że to kiedyś był zegarek kolejowy, bo widać na tej y, kopercie, że jest charakterystyczna stara lokomotywa, czyli możemy powiedzmy tutaj y, bezsprzecznie powiedzieć, że jest to zegarek kolejowy, ale to jest tylko koperta kolejowa, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że tutaj w środku znajduje się mechanizm z piękną repetycją, więc podejrzewam, że był złoty, ciekawy zegarek, złoto poszło na pierścionki lub na obrączki, a mechanizm został włożony w taką od-, kopertę z odzysku od zegarka kolejowego. No i oczywiście też kolejny zegarek, który również taką ma dziwny układ. Proszę zwrócić, że on oprócz tej główki do nakręcania ma jeszcze tu taki pusher dodatkowy, ma oczywiście dodatkowe wskazówki bardzo czytelne i to jest też Ciekawa koperta, gdzie po prostu ktoś do starej koperty, o teraz się jak na złość nie, nie chce otworzyć, włożył bardzo ciekawy chronograf, czyli ciekawy mechanizm, który przedtem na pewno był w innej kopercie, ale został zaadaptowany i dzięki temu uratowa-, uratowany został ten mechanizm do dalszego życia. No, muszę też powiedzieć, że e, jest moda na zegarki tak zwane pasówki. Myślę, że to jest taki temat, który e, omówimy w innej e, audycji, ale jeżeli właśnie mamy ciekawy, zabytkowy mechanizm, który został pozbawiony złotej koperty, to jest obecnie moda, żeby robić tak zwane pasówki. Dzisiejsze pasówki są ciekawe, ponieważ mają szkło, żeby obejrzeć i, w, i od środka, jak wygląda mechanizm, no i oczywiście, żeby można było odczytać, która godzina. Także, proszę Państwa, duże kieszonki to są wszystkie te kieszonki, które mają więcej niż sześć centymetrów. Największy, jaki dzisiaj Państwu pokazałem, miał siedem przecinek sześć centymetra, czyli to już jest kawał zegarka. Dziękuję.